Tak, moi drodzy, można zabrać człowiekowi ból w ciągu paru sekund. Tu, jak widzicie, mamy podrapane, tak?
Au.
Gdzie podrapałaś się?
Jak byłam w górach krzesłem.
Krzesłem. I to jest ból. Boli samo z siebie, czy tylko przy dotyku?
Tylko przy dotyku.
No dobrze, teraz spróbujemy ten ból w ogóle usunąć, żeby nawet przy dotyku nie bolało. I od skali 1 do 10 ile boli?
6.
6. Zaraz spróbujemy zamienić receptor bólowy, czyli spowodować to, żeby nasz mózg nie widział to jako ból. I żeby mózg zrozumiał, że to miejsce ma być niebolesne nawet przy samym dotyku i można to zrobić przez układ nerwowy. Zróbmy to. Będziesz powtarzała ból, dobrze?
No.
I tutaj też w drugim miejscu.
Powtarzam, ból, ból.
I teraz sprawdzamy, jaka jest różnica. Dotykam Ci tego samego miejsca. Co czujesz?
No, mniejszy ból.
Jak było 1 jak było 6, to teraz mamy ile?
4.
4, to już coś. Spróbujemy jeszcze. Wystarczy. Sprawdzamy ponownie. Co czujesz?
Teraz 2 na 10.
2. To już jest nieźle. Teraz zmieniamy receptor bólowy. Się receptorem rozlanego bólu. Następnie zająłem się receptorem głębokiego bólu, a w tej chwili zajmę się receptorem ostrego bólu.
No.
I dotykam Ci teraz tego miejsca. Co czujesz?
1 na 10.
No to 1 to już jest nic. Tak, moi drodzy, można przez układ nerwowy, przez umiejętności, wiedzę zabrać człowiekowi ból w ciągu paru sekund. Nie trzeba ani środków przeciwbólowych, ani żadnych tabletek chemicznych. Wystarczy wiedza, umiejętności. No i jak ktoś ma życzenie takie bóle zabierać, to różnego rodzaju bóle usuwam. Tym się specjalizuję. Kinezjologia stosowana PDT-R pozwala na takie możliwości. Zapraszam do mojego gabinetu. Tutaj macie kontakt, zapisujecie się na wizyty. Neuromasaże.pl i w zakładce kontakt macie dwie placówki w Warszawie. Niedługo będzie jeszcze coś dla Was otwarte specjalnie, żebyście mieli możliwość wcześniej się przyjąć. A tymczasem cześć.